No hejo, hejo. No elo.
Prezenty to do rozdania. Tutaj zmienisz się w Mikołaja, bo gdziekolwiek nie sięgniesz, znajdziesz pakiet prezentów dla kompanii,
To ja dzięki za kieliszek z piciem. No winem.
dla żarła,
Proszę.
dla
No ja też dziękuję.
dla brodawczy,
Za chwilę zamykamy stoliczek.
Tomek błysk, koszyk
Tfu, bar.
i wiele innych ulubionych prezentów.
Dobra. To już wchodzę do środka.
W Rossmannie.
Tak przez lady? No. Oj, wylałam. Tu jest. Trudno.
Z bliskimi bez problemu. Lasagna dla całej rodziny? Buon appetito! Tefal OptiGrill cztery w jednym.
Tu jest mycie. Myjemy kieliszki. Akurat to był sok myjący.
Niektóre rzeczy kończą się, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Dzięki Regina najdłuższy ręcznik, jedno jest pewne, te chłonne ręczniki.
Na szczęście wszystko dobrze się skończyło.
Dobra, zamknięte już jest. No, w sumie.
A ty?
No, w sumie no.
Opowiesz mi coś o sobie?
Co byś chciała wiedzieć?
Hmm. Jesteś żonaty?
Żona okazała się kimś innym niż przypuszczałem.
Wzięłam wodę cytrynową
Okłamywała mnie.
No ale związała się?
z wiśniami i jeszcze torcik.
Nie chcę o tym rozmawiać.
Nie, przepraszam, to nie jest moja sprawa.
A ja wzięłam rybkę, samą rybkę.
Nie o to chodzi.
Mi zaraz przyjdzie zamówienie.
Po prostu ona jest bolesna. Moja życiowa porażka.
Ale wzięłam bułeczki i
Do tej pory nie mogę sobie z tym poradzić.
Słuchaj, może potrzebujesz pomocy?
no jakieś tam cynamonki i jakiś soczek.
Co masz na myśli?
Terapia grupowa.
Super.
No ja sama korzystam od roku.
No super ekstra.
Pomogło?
No a ja mam wodę i to.
W pewnym zakresie.
Jeśli obiecasz, że będziemy chodzić razem, to spróbuję.
Obiecam, że sprawdzę, czy to możliwe. No, Piotr bardzo mi się podoba. No przyznam, że nigdy bym nie pomyślała, że tak przystojny i szarmancki mężczyzna mógłby się dać oszukać jakiejkolwiek kobiecie. No nie chciałam wypytywać o szczegóły, ale liczę, że będziemy mieli do tego jeszcze wiele okazji.
Nie zaprzątajcie sobie mną głowy. Ja przecież nie mam kilka gromów do zwiedzenia.
Dobra, nalewam.
Ona młoda, układa sobie życie od nowa. A dla mnie nie ma radości na tej ziemi.
Dobra, zakręciłam.
Mężczyzna zaprosił trzydziestopięciolatka na wspólny wyjazd do spa.
Kobieta jest podekscytowana perspektywą.
Już. No to super, super.
A co to taki ponure?
Czekam jeszcze na moje bułeczki.
Przepraszam cię, kochanie, ale musimy przełożyć nasz wyjazd.
Cynamonki, przepraszam.
Buję.
Dobra. Gotowe.
Trafiliśmy na nieuczciwego kontrahenta, który nam nie zapłacił.
Go, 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 go.
Chodzi o spore sumy, bo wystawiliśmy flotę dla całej firmy.
Dobrze, no ale dlaczego ty mi o tym nie powiedziałeś?
Pa. Podobało się? Zostawcie subka i lajka.
No, przekonałem do sali pociągu. Nawet wydali pozytywną decyzję.
Jak będzie tu gdzieś ze sto lajków, tak, ze sto lajków.
No ale zmienili dyrektor i wprowadzili nową rozliczenie.
No, nie mam za dużo wymagań co do lajków.
Może ja będę mogła ci jakoś pomóc. Wiesz co, pokaż mi te dokumenty, ja je skonsultuję ze znajomym prawnikiem.
I gdyby było sto lajków, to by była szczęśliwa.
Nie, nie, nie. Ja już jestem umówiony na spotkania w tej sprawie.
No. Jak będzie sto lajków, to będzie druga część.
Być może będę musiał wyjechać z Warszawy na parę dni, ale załatwię.
Wyczekujcie!
No ale będziesz się tułał po Polsce.
Pa!